Mirosław Okniński, po P L M M A dwadzieścia dziewięć. Myśmy postawili odważną tezę przed tą galą, że to będzie najlepsza gala, jeśli chodzi o P L M M A. No i co, według Ciebie była najlepszą galą?
Każda gala następna jest najlepsza. <laughs> To robimy dobre gale, coraz lepsze gale. I pewien znany komentator powiedział, że nie spodziewał się, że będzie tak fajna, tak dobra gala i, i że...
Joe Rogan?
Nie, nie mogę powiedzieć, bo komentuje też inne gale i może mu to zaszkodzić.
A, rozumiem, czyli lepiej, żeby nie. No dobrze, ale w każdym razie to teraz rozwiniemy gdzieś tam naszą wyobraźnię, domyślamy się, kogo chodzi. Czyli, e, czyli co, e, już tak wracając do tej gali, powiedz, z których walk najbardziej jesteś zadowolony?
Jest dwóch komentatorów.
<laughs> Jest dwóch, ale obaj na J. W każdym razie, yy, powiedz, z która z tych walk, jakbyś tak miał pomalutku sobie wszystkie poprzypominać, która z tych walk najbardziej ci się podobała yy, i w ogóle jak oceniasz te pojedynki podczas P L M M A dwadzieścia dziewięć konkretnie?
Ogólnie to Łebkowskiego pas. O kurde, to nie ta gala. E, jeżeli chodzi o, o tą galę, e, e, każda walka była ciekawa. Każda naprawdę była ciekawa. E, taka, mm, myślę, że bardzo emocjonująca to była Saszy Chlewickiego i Wasko. Naprawdę do, fajny pojedynek. No, ogólnie jestem bardzo zadowolony z tej gali. E, szkoda, że nie było Bieńkowskiego. <laughs> No ale co zrobić? E, idziemy dalej.
No, pozdrawiamy w takim razie serdecznie, a powiedz, bo po raz kolejny okazało się dzisiaj na tej gali, że pomysł na to, żeby wprowadzić do M M A klan Rajewskich, no jest rzeczywiście niezłą koncepcją. Po raz kolejny mieliśmy świadkami dzisiaj, jak jeden z braci, tym razem był to Sebastian, no w sytuacji dość dla siebie krytycznej, wyszedł obronną ręką i wygrał znów efektowny pojedynek.
E, trochę e, zły plan był przeciwnika na tą walkę i po prostu ten plan zawiódł i, i Rajewski to wykorzystał. Ja jako tam trochę się interesuję M M A, to e, uważam, że nie powinno się uderzać uderzacza, tylko powinno się zdobyć pozycję i spróbować go poddać. A, a, a on uderzenia wszystkie przyjmował i tylko czekał, jak się zmęczy przeciwnik i, i po prostu poczekał, on miał zimną krew. Każdy z Rajewskich ma, nie chcę straszyć przeciw, ich przeciwników, ale ma kilka walk w, w, w kickboxingu. Z tego, co ojciec Rajewskich mówił, to każdy ma po sto parę walk.
Kilka.
Po sto pięćdziesiąt.
No właśnie, to jest sanda, to jest to przygotowanie, to dzisiaj było, to dzisiaj było widać. No powiedz, jak tak, po raz kolejny już jesteśmy w Legionowie, prawda, na tej gali. Te gale każdy już powolutku coraz szybciej, coraz bardziej sprawnie przebiegają. Czy to oznacza, że tutaj w tym Legionowie rzeczywiście jakiś przyczółek będzie P L M M A, tu będzie miejsce, w którym będziemy świadkami no, proporcjonalnie największej liczby imprez organizowanych przez Profesjonalną Ligę?
Nie, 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 na pewno nie. Jeżeli chodzi o, o P L M M A, to robimy w całym kraju. E, w tym, w tym roku będą dwie lub jedna impreza w Legionowie. E, jeszcze dokładnie nie wiem, bo może zrobimy w październiku, może w listopadzie, może w grudniu. E, zależy, e, jak ja to wszystko dogadam tutaj z władzami, ze sponsorami, ale jedna lub dwie imprezy w tym roku. Ogólnie następna impreza to jest w Pińczowie, e, później jest impreza dwunastego kwietnia jest w Koszalinie, dziesiątego maja. No tam imprez mamy dużo w różnych miastach.
To już kończąc, tylko jeszcze na podsumowanie tej gali, powiedz, czy zaskoczyło cię to, że w taki sposób Fabiński, no różne tam miałeś z nim perypetie z tym, z Bartkiem Fabińskim, że wygrał i to w taki sposób no, zdominował totalnie dotychczasowego mistrza.
Powiem tak, Bartka Fabińskiego dobrze znam. Tam był jeden powód, znaczy jedno tam niedomówienie z tym, że po prostu on wziął tam walkę na Promaku z rozpędu i się nie porozumiał, ale tam się dogadaliśmy, powiedział, że po prostu wziął walkę, bo mu zaproponowali i nie pomyślał, że, że, żeby się ze mną skonsultować, ale że mówi, że rozumie, że ja mogę mieć pretensje, ale dogadaliśmy się, z Bartkiem się bardzo dobrze rozmawia, jest bardzo taki, można powiedzieć, nie, nieugodowy, ale taki no po prostu komunikatywny, tak, że można się dogadać bez problemu. I uważam, yy, plan, zresztą trenowałem z Bartkiem, też Jotko trenował z Bartkiem, Binkowski, razem trenowaliśmy, sparowaliśmy wcześniej, więc Bartka dobrze znam i wiedziałem, że taki może być plan na walkę. Moim zdaniem Szuliński zrobił zły plan. To po prostu Bartek zrobił swój plan i wygrał, a Szuliński zrobił zły plan, plan, bo nie powinien, jeżeli już został przewrócony, nie powinien rozpinać nóg, bo w momencie, gdy rozpiął te nogi, to po prostu już Fabiński przeszedł dalej do półgardy i to już była taka kontrola. On jest judoką, jemu jak się da na ziemi trochę, to on weźmie więcej, więcej, więcej i z nim bardzo trzeba ostrożnie.
No to wszystko usłyszeliśmy, wszystkie już oceny mamy, także dziękujemy bardzo. No i gratulujemy, bo rzeczywiście gala udana, dobre walki. Oby trzydziestka, ta najbliższa w Pińczowie, była przynajmniej równie udana jak ta gala.
Trzydziestka będzie na pewno udana. E, wszystkie nasze gale są udane, coraz lepsze. E, zapraszani jesteśmy do wielu, wielu miast, miasteczek e, w całej Polsce. E, powoli e, coraz więcej sponsorów się nami interesuje i myślę, że, e, że w tym roku powinniśmy dojść do czterdziestu gal.
E, A co ten, ten rok bardziej jest na stabilizację, taką wyrównanie poziomu, niż na jakiś tam niesamowity rozwój, e, dlatego że chcemy po prostu e, ustabilizować się na tej zasadzie, że na przykład jedna, dwie gale w miesiącu i dopracować te gale do jakiejś tam perfekcji, w miarę możliwości oczywiście. No a, a, a dopiero następny rok chcemy trochę może podnieść poprzeczkę, ale też ja bym się nie spieszył, bo y, ja, ja tak działam bardziej spokojnie, wiadomo, y, człowiek już się naszalał w życiu, więc teraz trzeba, <laughs> trzeba powolutku.
To, to takie szaleństwa w życiu to rzeczywiście trzeba przyznać, no dobrze. Słuchaj, to jeszcze tylko powiedz na koniec, jakie plany Poland Top Team e, najbliższe?
Y, Team Rajewskich y, jest Poland Top Team, e, znaczy team, klub e, Rajewskich jest w Poland Top Team, w grupie Poland Top Team. E, Lena jest w Poland Top Team. E, Jest kilka jeszcze zaprzyjaźnionych klubów, które razem chcą to tworzyć. Myślę, że to wszystkim wychodzi na dobre, widzimy tego efekty.
Widzimy tego efekty. No to by ich było tak zadowalających jak najwięcej. Dziękuję bardzo w takim razie, dzięki.
Chciałem pozdrowić Lamberta Akhiadova, za to podziękować mu, że wygrał. E, oczywiście inne walki fajne, e, też e, bardzo super e, Lena zawalczyła. No i co? Rajewski wiadomo, każdy widział, jak było. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.